Zapraszamy na spotkanie z tych najciekawszych. Będzie to mecz między trzecią B L oraz trzecią gimnazjum. Jak wiemy, faworytami oczywiście są licealiści, maturzyści, którzy są na czele tabeli i wygrali wszystkie spotkania. Ale nie gorsza jest na razie forma trzeciej gimnazjum, która wygrała też wszystkie mecze, w tym z dość silną e, drugą B L i ma szansę na niespodziankę. Zobaczymy, co pokaże w tym spotkaniu Marcin Opalach z Nornickim, Wojtkiem, z Przemkiem Nornickim, który stanowił duet ofensywny tej drużyny, i świetny bramkarz Kuba Kotlarek. Natomiast czoła stawią im tacy zawodnicy jak Wysocki na bramce, dalej Jarek Wiśniewski, Jurek Jankowski, Michał Frej, Kamil Urbański. A drużynę trzeciej G uzupełniają jeszcze też bardzo solidni Kuba Józefowicz i Maciej, Maciej Czerwonka. Pierwsze, pierwsze kopnięcie piłki w, będzie wykonane przez Marcina Opalacha. Na ławce widzimy tam jeszcze trzecie gimnazjum Mateusz Duliński i Mark Syndański. Pierwsze kopnięcie, już tam walczył, widzi Opalach, widzimy bardzo ostro walczy z Frejem i wywalczył chyba out dla swojej drużyny. Tam szuka Norka, widzimy ten ofensywny duet, jest widoczny podział ról. Nornicki z Opalachem z przodu, a z tyłu asekurują ich, pomagają bramkarzowi Czerwonka i Józefowicz. Też widzimy też, że z tyłu przy akcjach ofensywnych drużyny licealnej cofają się też ci ofensywni zawodnicy. Jest już Frey, tam faulowany trochę, widzimy, że uważnie w obronie zaczęli ten mecz gimnazjaliści. Teraz Norek przejął piłkę, po, ale Wysocki wychodzi bardzo pewnie z bramki. Znany jest z tego, że często przedpole jest miejscem, w którym, w którym gra, w którym się znajduje i ładnie tam jeszcze szukał Opalach strzału czy wrzutki, ale oj, teraz nieładny bardzo faul Opalacha, ale przypadkowy chyba na Jurku Jankowskim, który teraz trochę podburzył się tym zagraniem, ale na szczęście już chyba ochłonął. Sędzia Rumiński łagodzi sytuację i chyba wszystko już będzie w porządku. E, podaje Wiśniewski do Urbańskiego, ale chyba jeszcze raz piłkę będzie wykonywał ten rzut wolny, bo pan Rumiński już uspokajał Opalacha, który rzeczywiście zagrał nieładnie. Jest Urbański, już widzimy, próbuje mieć obrońców, szuka dla siebie miejsca do strzału, szuka miejsca, uderza z dystansu, ale Kotlarek nie najpewniej, ale w końcu piłkę łapie i trzyma w rękach. Tam jeszcze chciał rzutu rożnego, domagał się Michał Frey, ale jest już piłka Nornickiego, Nornicki, ale to zagranie było zupełnie niecelne i Jankowski już wybija z rzutu out. out. Jest Urbański, no widzimy, nie może zostawać miejsca ten zawodnik, bo i jest jeden do zera, widzimy, trochę miejsca miał Urbański, strzelił z dystansu, tam Kotlarek miał trudności z tym strzałem i dobili go na spółkę Frey z Jankowskim, gol padł po strzale głową tego pierwszego. Już prowadzą, widzimy, no już szybka bardzo próba i szyb, szybki gol dla trzeciej B L, która oczywiście chce jak najwyżej to spotkanie wygrać. Teraz niecelne wybicie Wysockiego, ten drobne zamieszanie pod jego bramką, ale w końcu piłka dla jego kolegów z drużyny. Tam Czerwonka walczył z Frejem i wywalczył yy, piłkę dla swojej drużyny. Kotlarek wyrzuca daleko, ale tam widzimy, Opalach jeszcze jest osamotniony w walce z Jankowskim Wiśniewskim, którzy są od niego no, wyżsi i silniejsi.
Józefowicz teraz spokojnie ma trochę miejsca na rozegranie piłki. Przejmuje ją Frey, Frey strzela i słupek, ale dobija Urbański. No mógł dobić dwa do zera. Byłoby o wiele łatwiej grać w drużynie trzeciej B L, ale ten strzał był no zupełnie nieudany. Powinien paść tutaj gol. I znowu blokuje Józefowicz. Będziemy mieli rzut z autu, Urbański szuka kogoś z partnerów. Jest tam Frey, jest Wiśniewski, ale Józefowicz znowu uważnie w obronie i piłkę wybija. I teraz spokojnie Wysocki, gdzie ma sporo miejsca na wyrzut, który wiemy często są celne. Teraz był blisko trafienia ym, piłki na głowę Urbańskiego, ale zabrakło centymetrów. Czerwonka. Józefowicz trochę chaotycznie tutaj rozgrywa tę piłkę. Drobna panika wkrada się w szeregi ich, kiedy pod pressingiem, kiedy pressing zarzucają zawodnicy jak Frey czy Urbański. Rozumiem oczywiście to, ale powinni wziąć się w garść zawodnicy trzeciej gimnazjum. Teraz Frey, no znowu ładnie przechodził, ale wydaje mi się, że tam powinien być faul. Pan Rumiński jednak nie gwiżdże, gramy dalej. Kuba Kotlarek znowu, piłka w rękach. Wyrzuca daleko, ale tam no, Opalach nie ma zbyt dużych szans w starciu z obroną trzeciej B L, która jest bardzo solidna. Jankowski, Wiśniewski, zawodnicy silni, uważni, już bardzo dobrze kryją zawodników rywali. I teraz już jest Frey właśnie z Jankowskim. Teraz blokuje nas Nornicki, ale widzimy, że wychodzi z tego obronną ręką Jankowski. Jeszcze jest Wiśniewski, ładnie na drugą stronę. No i cały czas akcja y, będzie, cały czas piłka dla trzeciej B, która nie odpuszcza ani, ani przez chwilę swoim rywalom. Teraz Frey ładnie przechodzi z jednego skrzydła na drugie. Jest Frey, cofa do Wiśniewskiego, to będzie szukał strzału. Wiemy, że umie ładnie i mocno uderzyć lewą nogą, ale teraz piłka została zablokowana. Na boisku mamy Dulińskiego, który zmienił, zdaje się, Opalacha. Duliński właśnie teraz przy piłce, cofa do Norka, jest Czerwonka. No i znowu taka drobna panika w wykonaniu Kuby Józefowicza, który wybijał piłkę niemal na oślep, żeby tylko nie dać się, nie dać jej sobie odebrać. Kotlarek daleki wyrzut, teraz nie widzimy, co się dzieje, ale piłka wraca pod jego, pod jego bramkę, pod jego pole karne i już znowu Józefowicz z Urbańskim. Józefowicz, Urbański tam go naciska, próbuje wywalczyć tę piłkę. Tam zamieszanie, jest Frey i między nogami bramkarza trzy do zera, niepokryty zupełnie Frey, tam Nornicki chyba trochę zaspał, yy, pilnując go. I mamy już trzy do zera, czyli wynik wysoki, który powoli odbiera nadzieję zawodnikom trzeciej gimnazjum, szczególnie że nie błyszczą oni w ofensywie, nie mają żadnych sytuacji strzeleckich, cały czas blokują ich obrońcy rywali. Teraz Nornicki, z Dulińskim znowu strata i znowu no, musi ratować się wybiciem Józefowicz. Jest Nornicki znowu, Czerwonka. I po raz kolejny Frey, pomimo tego, że jest zawodnikiem ofensywnym, wiemy, że widzimy, zakłada dużo pressing, zakłada pressing, cały czas przycina wiele podań. Urbański, piękny gol, no mocne uderzenie, cztery do zera, tym razem asystował mu Wiśniewski, a Kamil do kamery pokazuje ładne miny, ciesząc się ze zdobytego gola. Znowu mamy na boisku Opalacha, tym razem na ławce jest Duliński obok Gdańskiego. Frey, piękne przerzucenie, no świetna akcja Freya, powiem do Urbańskiego, tam on kopie się trochę z Opalachem, jest Nornicki, będzie kontra, okazja do kontry Opalach, ale no mógł lepiej to strzelić, strzeli prosto w bramkarza Wysockiego, miał, miał sam na bramkę tak naprawdę, sam, sam na sam sytuacja powinna być wykorzystana przez takiego snajpera jak Opalach, który przecież ma szansę na koronę króla strzelców ligi. A teraz Jankowski wybiegał na szarżę do przodu, ale nie udało mu się zagrać celnie do Urbańskiego.
Wiśniewski, przepraszam oczywiście. Józefowicz będzie wbijał out daleko do któregoś z napastników, tam Nornicki, ale trafił, piłka trafiła go tył głowy, przez co nie miała szans, nie miała szans na dobry, dobre zagranie. No, przyjmuje Duliński, ale no widzimy, że no nie mają nie ma żadnych szans z obrońcami rywali Opalach i Nornicki. Teraz ładnie wszedł Józefowicz, ale Jankowski widzimy jest czujny, odbiera tę piłkę. Bardzo szybko się nią obrócił, chciał kontynuować akcję ofensywną swojej drużyny, ale wraca, piłka wraca do Wysockiego. Teraz spokojnie, znowu Jankowski ma dużo miejsca z Wiśniewskim, ten będzie robił rajd lewym skrzydłem z Urbańskim, ale nie, niecelne było to zagranie. Ale nie, piłka jednak, jak pokazuje sędzia, dla trzeciej B L. Zaprowadził cztery do zera. Szukał tam Freja, bardzo ładnie Urbański. Współpraca tej dwójki układa się znakomicie. Strzelili oni razem wiele goli, mają wiele asyst. Ten duet jest naprawdę bardzo groźny dla wszystkich, yy, dla wszystkich drużyn w tej rozgrywkach oczywiście. I out wybijał będzie Jankowski, ma tu obok Wiśniewskiego, ale chyba będzie szukał, nie, jednak do niego właśnie podanie. Jarek tutaj spokojnie do Wysockiego. Ten też spokojnie. Widzimy, że nie muszą śpieszyć się z rozgraniem piłki, mają zaraz sporo czasu, sporo miejsca, zawodnicy trzeciej B L. Jest Frey, dużo miejsca, ale tym razem połapał się w tym Józefowicz, ale źle zagrał, no na wykroku został złapany. Jeszcze raz Frey, ponownie Frey, strzał w poprzeczkę, no jeszcze Jankowski, bardzo mocny strzał Jankowskiego, który dobijał to uderzenie Freya, ale podbija, piłka się podbijała od różnych zawodników i mamy out dla trzeciej gimnazjum. Józefowicz, dalekie podanie, ale widzimy, że Jankowski pilnuje tam Freya razem z Wiśniewskim, e, przepraszam, pilnuje Opalacha z Wiśniewskim naprawdę bardzo mocno i nie pozwala mu na oddanie strzału. Frey teraz spokojnie, jest Jankowski, Wiśniewski, Jankowski, zagranie to było nie najlepsze, jest Opalach, ale widzimy, że Frey ratuje sytuację, bo byłby gol honorowy dla e, trzeciej gimnazjum, który nie, nie sprawił oczywiście wiele problemu zawodnikom trzeciej B L, ale wciąż Frey bardzo ładnie obronił ten strzał. Znaczy, zatrzymał akcję. Jest Jankowski, Wiśniewski, przepraszam, cały czas mylę tych dwóch zawodników, ale łapie Kotlarek i wyrzuca ją daleko do Palacha, który tam no, nie miał szans w starciu kolejnym już z Jankowskim i tym razem Frejem, który cofnął się do defensywy. Wiśniewski, ładnie miał Dulińskiego, jest Frey, teraz skrzydłem, biegnie, zatrzyma piłkę, cofnął. Tam był Urbański w polu karnym, ale piłkę przejęli jednak rywale i będzie out dla trzeciej B L. Wiśniewski. Urbański się znalazł z Frejem, Urbański, Frey i znowu no, druga taka sytuacja już, że Kamil Urbański mógł strzelić gola na pustą bramkę i skiksował, nie trafiając zupełnie między słupki. Ale znowu przejmuje Frey z Urbańskim, Frey, Urbański, Frey, no i znowu no, tym razem Kotlarek się wzniósł na wyżyny umiejętności, bo akcja była przednia, obrońcy nie mieli nic do powiedzenia, a niemal na pustą bramkę mógł strzelać tam Frey, ale Kotlarek jednak stanął na wysokości zadania. I out dla trzeciej gimnazjum, tym razem Opalach. Opalach szuka Dulińskiego, ale widzimy, że zagrania są niecelne, niedokładne. Nie mają pomysłu na rozegranie żadnej składnej akcji. Zawodnicy trzeciej gimnazjum cały czas przerywają ich ataki obrońcy rywali.
nie dając większych szans na strzelenie gola. A przy okazji tworząc wiele groźnych akcji, które kończą się bramkami dla trzeciej B L. Mamy już cztery do zera przecież. Frey, Raduliński przyjmuje, jest Opalach, Nornicki, no i znowu zagranie niecelne, no nie w formie zupełnie dzisiaj są zawodnicy trzeciej gimnazjum, szczególnie właśnie Opalach, który zmarnował jedyną dobrą sytuację, a też stracił wiele piłek, które mogły dać wiele, wiele dobrego drużynie trzeciej gimnazjum. Teraz jeszcze walczy tam, ale ta walka jest no niemal bez szans z Frejem, który wiemy jest zawodnikiem, pomimo że niskiego wzrostu, to silnym i dobrze trzymając się przy piłce. Jest znowu Frey do Jankowskiego, Jankowski pięć do zera. Bardzo ładnie to rozegrali. Frey tam piętą zagrał do Jankowskiego, który już umieścił piłkę w siatce bardzo spokojnie. Kotlarek nie miał szans w tym strzale, już obrona też nie miała szans przy tej rozegranej akcji Urbańskiego, Freja i na koniec Jankowskiego. <clears throat> Józefowicz daleko, ale tam no, Opalach znowu w starciu z, z rywalem, tym razem z Jankowskim, był bez większych szans. Koniec pierwszej połowy, mamy wynik pięć do zera do przerwy. Na razie pogrom zapowiada się dla drużyny trzeciej B L. Trzecie gimnazjum nie ma zbyt nie ma dużych szans. Wszystkie ataki kończą się stratą.